To drugi odcinek, książka pod tytułem. Dzisiaj wymyśliłam zadania, jakie zrobimy. Będą to wymyśl swój medal, jak go nazwiesz. Jeszcze parę innych zadań, ale zadanie, które chciałabym zrobić jako pierwsze, nazywa się Rzuć gwiazdę, udawaj, że spada gwiazda i pomyśl życzenie. Z chęcią to zrobię. Mieć 200 subskrypcji na YouTube. Dobra, spadła. Teraz będę projektować swój medal, ale najpierw nie krzycz w domu. Żyj się tutaj. Żyj, żyj, żyj. No dobra, no to zaczynamy żyć. Dobra, mam podarte. Idziemy dalej. A, chciałam wam pokazać zadania, które robiłam poza kamerą. Tak bardzo z nudów. Fryzura Rafika. Jeśli spodoba Ci się fryzura Rafika, daj łapkę w górę. Dobra. Tutaj mam jeszcze jakieś zadania. O, tutaj go goliłam. Fajnie wszedł. Dobra. Teraz zrobimy tak. Tutaj laurka dla samego siebie, to było pozdrawiam. Co by dalej tu mogłyśmy zrobić? Boję się w bokach. Dobra. To zrobię poza kamerą. O, jest. Wytnij elementy, skomponuj obrazek. Elementy wycięłam i bardzo się tego cieszę. Tutaj mam wkleić obrazek. Dobra. Już sobie zaznaczę, co będziemy robić. Teraz tylko wyjmę elementy z książki. Dobra, jestem. Postanowiłam, że dzisiaj wkleję na kamerze te dwa i będę codziennie wklejać po dwa, aż wyjdzie obrazek. Dobra, mamy te dwa zrobione. Potem, jak widzicie, tu mam pełno elementów, które zrobię poza kamerą. Znaczy, będę robić kamerą, ale tu już sobie zrobiłam. I wykorzystam oto ten. Bierz nogi za pan. Idź spać z kurami i pęknij ze śmiechu. Dobra. Czekajcie, muszę zamknąć klej. Mamy te trzy wyrazy. Podrzucić w powietrzu i złapać jeden. Dobra. Ciekawe, co nam wyjdzie. Będę o to podrzucać. Dobra, złapałam ten.
Idź spać z kurami. Podziękuję. Dobra. Ten odcinek ma 3 minuty, więc to jest za mało. Dobra, jedziemy dalej. Tutaj jest moje graffiti. Dobra, mi się graffiti spodobało, daj łapkę w górę. Dobra. Zmieściłem reklam tego produktu. 3,99. Nazwa. Pudełko. Promocja. Pudełko. Mieliśmy odsłonić jej nogi. Jak widzicie, lepsza była w sukience, teraz ma jakieś chude paczaki. Tutaj szukam. O, to mogę wam pokazać, co robiliśmy. Pierwszy film od kilku miesięcy. To było robione w tamtym odcinku. Ale jakby ktoś nie oglądał, to zapraszam do oglądania. Dobra. Okej. Szukam czegoś takiego łatwego do zrobienia i fajnego. Dobra. Pociąganie liny. Co jest lepsze? Zadanie. Co jest lepsze? Zostać pośmiewiskiem czy być nielubianym? Szczerze, już wolę być nielubianym. A teraz pociąganie liny. To będę ja. To będą moje podpisy. Tu będzie, nie wiem kto. Dobra, idę zbierać podpisy. Wracam za chwilę. Dobra, już jestem.